Zanim zaczniemy, chcę serdecznie zaprosić Cię na mojego Instagrama, na którym za każdego followa daję serduszko. Jeśli masz ciekawy profil, to skomentuję Ci zdjęcie lub nawet Cię zaobserwuję. Nazwę masz na ekranie oraz w opisie filmu. Jeśli mieszkacie niedaleko morza, albo przynajmniej raz w swoim życiu spacerowaliście po plaży, to znakomicie wiecie, że morze często wyrzuca na brzeg rozmaite rzeczy. Oczywiście zazwyczaj są to jakieś śmieci, wodorosty albo czyjeś odchody, bo to też się zdarza. No i możliwe, że kiedyś natrafiliście nawet na czyjeś zwłoki. I w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym ostatnim. Znaczy nie do końca o zwłokach, ale o dziwnych rzeczach, jakie w ciągu kilku ostatnich lat zostały znalezione na plażach na całym świecie. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Fragment rakiety. Znalezienie chociaż części statku kosmicznego jest chyba marzeniem każdego małego odkrywcy. Jak się okazuje, nie jest to wcale aż tak trudne. Pewnego dnia grupka plażowiczów na jednej z plaż na Florydzie zauważyła dziwny, duży metalowy obiekt, który morze wyrzuciło na brzeg. Po zawiadomieniu służb i oględzinach okazało się, że jest to fragment satelity Galileo. Z pewnością jest to dużo ciekawsze znalezisko i pamiątka niż muszla z nadmorza. Niestety jednak odkrycie szybko zostało otoczone żółtą taśmą policyjną, zatem nie było szansy, aby zabrać ten artefakt do swojego domu. Do dzisiaj nie wiadomo, jak fragment rakiety znalazł się na plaży. Tajemnicze zielone kule. Wyobraź sobie, że idziesz o poranku na plażę, aby pooddychać świeżym powietrzem, pobiegać lub wyprowadzić psa. I nagle spostrzegasz dziwne zielone jaja, które spoczywają sobie w piasku. I nie jest ich kilka, a kilkaset. Taka sytuacja wydarzyła się na jednej z plaż w Sydney i zadziwiła mnóstwo mieszkańców. W końcu niecodziennie natrafić można na zielone jaja wyglądające jak nienarodzone potomstwo kosmitów. Jaja były miękkie w dotyku i otoczone prawdziwą trawą, a pojawiły się tam zaledwie w jedną noc. Szybko jednak ustalono, skąd się tam wzięły i niestety nie jest to nic szokującego. Owe jaja tak naprawdę są rzadkim gatunkiem morskich glonów, a dokładniej kladofora, czyli po polsku gałęzatki. Pomimo faktu, że nie są one potworami chcącymi pożreć ludzi, ich kulisty kształt od dawna fascynuje naukowców. Nie wiadomo bowiem, dlaczego te ciekawe zielenice formują się w kule. Istnieje hipoteza, która mówi, że w ten sposób łatwiej jest im się poruszać po plażach i są mniej podatne na wysychanie. W słoneczne dni w procesie fotosyntezy pojawiają się na ich powierzchniach pęcherzyki powietrza, które to unoszą je z głębin na powierzchnię, a następnie wieczorem opadają na dno. Jeśli wystąpią silniejsze prądy morskie, to gałęzatki wynoszone są na plażę i tak też się stało w tym przypadku.
Odbijacz. Gdy idąc plażą spostrzeżesz w oddali duży ciemny obiekt, to zapewne będzie wydawać ci się, że jest to wieloryb, pomimo że wieloryby nie występują w Bałtyku, przynajmniej tak sądzą naukowcy, ale nigdy nic nie wiadomo. Jednak weźmy pod uwagę sytuację, gdy spacerujesz nad oceanem i widzisz dziwny ciemny obiekt, który w pierwszej chwili przypomina ci wieloryba. Po podejściu bliżej widzisz, że nie jest to wieloryb, tylko no właściwie nie wiadomo co. Wielki kanister, kontener, kiełbaska upieczona przez giganta, tyle pytań, a żadnej odpowiedzi. Muszę cię uspokoić, gdyż, jak się okazuje, owy dziwny czarny obiekt to odbijacz montowany w statkach lub w portach, który unosi się na wodzie i zabezpiecza statek oraz brzeg przed uderzeniem w siebie nawzajem. No dobrze, ale w jaki sposób mógł on się znaleźć na plaży? Chyba każdy zauważyłby, gdyby z jego statku zniknął element mierzący 12 metrów i kosztujący mnóstwo pieniędzy. Niestety tego nie przyjdzie nam odkryć, gdyż znaleziony odbijacz nie posiadał na sobie żadnych oznaczeń, dlatego znalezienie jego właściciela nie było możliwe. Bryły lodowe. Cape Cod to półwysep kształtem przypominający ramię, położony w stanie Massachusetts w USA. Jest to popularny kierunek turystów w czasie letnim. Znaleźć tutaj można wiele restauracji, zabytkowych budynków oraz klimatycznych osiedli. Miejsce to jednak w zimie zamienia się w coś zupełnie innego, czego nie doświadczycie chyba nigdzie indziej. Z uwagi na bardzo niskie temperatury oraz silne wiatry, Cape Cod w okresie zimy pokrywa się mnóstwem lodowych brył. Oczywiście spotkać je można tylko na plaży, a nie w całym mieście, ale ich liczba jest tak ogromna, że często zasłania nawet wodę, tworząc niezwykły krajobraz. Pianino. Pianino nie jest chyba przedmiotem, który może się łatwo zgubić. Nie da się go porównać rozmiarem do przykładowo gitary czy skrzypiec. Nie zmienia to faktu, że pewnego razu w Miami na plaży pojawiło się stare pianino, zwracając uwagę mnóstwa mieszkańców. Pianino znajdowało się na najwyższym punkcie zatoki w Miami, dzięki czemu nie było podatne na niszczycielskie działanie wody. Służby porządkowe powiedziały, że nie zajmą się tym przedmiotem, gdyż nie powoduje on zagrożenia dla łodzi ani plażowiczów, a poza tym nigdzie nie jest napisane, że mogą oni przenosić przedmioty tego typu. Kiedy nikt nie miał pojęcia, skąd pianino wzięło się na plaży, ani co dalej z nim zrobić, pojawiło się dwóch sprawców całego zamieszania, wyjaśniając, że była to tylko instalacja artystyczna. Podobno pianino stoi tam do dziś, choć cała akcja miała miejsce w 2011 roku. Jeśli film Ci się spodobał i chciałbyś zobaczyć kolejną część dziwnych rzeczy znalezionych na plaży, koniecznie strzel łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli dobijemy, załóżmy 3000 łapek w górę, to taki film od razu wleci. Masz pomysł na kolejny materiał? Koniecznie daj mi znać w komentarzu lub w wiadomości prywatnej na moim Instagramie, a na pewno go wykorzystam. Dzięki za uwagę, miłego dnia i widzimy się jutro o 15:30. Hej!